Dawno nie było, aktualizacja. Jestem już po drugim malowaniu podłogi, cokołów. Wnęka okienna jest zrobiona. No i zabrałem się za instalację. Tutaj mam 24 V oświetlenie. Tutaj już jest przygotowane. Ta puszka po lewej stronie to jest wejście zasilania 24, puszka po prawej wejście zasilania 230 V. Rozdzielnica, no jest po prostu skrzynka z bezpiecznikiem 20 na 24. Tutaj jest rozdzielnica już troszkę większa, tu jest, będzie zasilana z 230. No i wyjście na rurki i instalacja przejdzie na drugą stronę. Tu już jest też przygotowana puszeczka do oświetlenia. I stąd tutaj na gniazdka i do puszki na zewnątrz, znaczy do instalacji zewnętrznej. To tyle.